Witam, z tej strony TymeXuS, a to jest już następny odcinek na moim kanale. W tym odcinku przedstawię wam moją teorię, dlaczego nie ma następnych Raymanów, dlaczego Ubisoft już nie tworzy tych wspaniałych Raymanów. Dla jednych może być sprawa pro- prosta, dla jednych nie, więc to jest moja teoria, dlaczego nie ma nowych Raymanów, oczywiście tych w trzy D albo w dwa D, więc zapraszam do oglądania. No dobra, no to na sam początek weźmiemy sobie oryginalną serię. Można zauważyć, że każda gra z oryginalnej serii się różni, bo jedynka to platformówka, która ma tylko pretekst, żeby w nią grać, jest dwuwymiarowa. Dwójka ma c- całościową fabułę i tylko się liczy w niej fabuła, gameplay i klimat. Dwój, znaczy trójka ma świetny dubbing, fabułę taką trochę monotonną, bo jest ona taka rozciągnięta i trzy razy p- praktycznie robimy to samo w, do połowy gry, żeby tam, to chodzi mi o tych lekarzy. Ale dubbing jest świetny, akurat gameplay jest jeszcze lepszy od dwójki, więc nie zwracamy uwagi na tą monotonię fabuły. I czym się tak naprawdę różnią te Raymany? Praktycznie wszystkim, bo każda z Rayman jeden, Rayman dwa, Rayman trzy to są, oso-, to są po prostu inne gry, tylko chodzi w niej o Raymana. I to, i to chyba jest jeden z powodów, dlaczego nie ma nowego Raymana. Dlatego, że jeśli Ubisoft chce robić Raymana, to chce mieć na to jakiś pomysł i żeby ten pomysł był nowy, dobry i nie chce robić takiego odgrzewanego kotleta, nawet dobrego odgrzewanego kotleta. Bo nie wiem, bo załóżmy, że... Bo widzicie, na przykład wiele teraz tych platformówek, to z, to z jednej strony takie coś, że jest jakiś zły, on tam coś nawyprawia i generalnie te platformówki są takie, że jako gameplay jest dobre, są dobre, ale jeśli chodzi o... f-, ale generalnie to są wszystkie takie same, tylko że z inną oprawą graficzną, innymi bohaterami w ogóle. A Ubisoft chyba chce wykorzystać Raymana tak, żeby był dla starszych, ale żeby to było, każda część była nowa. Załóżmy, widzicie, Rayman jeden był nową grą, Rayman dwa był nową grą, a że tak szczerze Rayman trzy, widzicie, jaka jest przepaść pomiędzy Rayman dwa a trzy. I niestety jedyna, czym to kuleje, to fabuła. Bo tak naprawdę w Rayman trzy nie ma żadnych postaci oprócz Raymana i Globoxa z dwójki. I niestety kuleje i naprawdę mega kuleje fabuła niestety przy tym, jak chcą zrobić całkowicie coś nowego.
Bo jakby, chci-, bo Rayman trzy też mógłby być takim odświeżanym kotletem, czyli Raymanem dwójką, tylko że z nową, z nowym wrogiem i z nowymi post-, częściowo nowymi postaciami i w ogóle. Ale widać, że Ubisoft tylko i wyłącznie chce robić całkowicie nowego Raymana z nową fabułą, co niestety trochę szkodzi fabule poprzedniej części, ale przynajmniej dostajemy w ogóle nowe rzeczy, więc są jakieś plusy. Więc wróćmy teraz do nowej serii, chociaż nie. Chociaż jak popatrzymy na Rayman Raving Rabbids, to trochę w to się nie wierzy, ponieważ każda z tych części to praktycznie to samo. Tylko że jest tego coraz więcej, więc to są te takie odświeżane kotlety. No oprócz najnowszej części Mario plus Rabbids Kingdom Battle, bo to jest na razie ostatnia część serii Rayman Raving Rabbids. Ale między... Dobra, teraz pójdźmy do najnowszej serii, mianowicie Rayman w dwa D dwa tysiące od dwa tysiące dziesiątego. Rayman Origins był naprawdę nową grą. Był, nie to, nie był, to nie był odświeżany kotlet Raymana jedynki, tylko faktycznie tam były nowe rzeczy. Rayman Legends też praktycznie wszystko było nowe, ale niestety, jak sami widzicie, kuleje na tym fabuła, bo chodzi o to, bo da się zrobić platformówkę dwa D z fabułą, ale niestety, no, widać było, że te gry są nowe. Na przykład Rayman Origins było dużo rzeczy, Rayman Legends było o wiele więcej rzeczy. Znaczy nie o wiele więcej, to trudno powiedzieć, ale były w ogóle naprawdę nowe rzeczy. Prawie co było w Rayman Origins, prawie nic nie było z tego, z, z tych rzeczy w Rayman Legends, bo wszystko było zastąpione. Jest tylko kilka sprite'ów przeniesionych i to wszystko. Rayman Adventures to tak naprawdę taki typowy Rayman Legends, tylko przeniesiony na Androida. I tak naprawdę widzicie, że oni już trochę nie mieli pomysłu na Raymana Legends Ubisoft, ponieważ ten, no, widać po grze. Bo nie, po pierwsze dlatego, że ta gra jest naprawdę kierowana w ogóle naprawdę mega dla dzieci. Po drugie, sam początek, dlaczego w ogóle musimy grać, i sam finał jest taki beznadziejny, dostałem jakąś muzyczkę. Rayman Origins jest, mimo tego, że generalnie też jest takie coś, że da, jak w Kangurku Kao, że dają nam jakieś tam rzeczy, to i tak jest to fajnie zrobione. I ciekawie, a w Rayman Legends jest tak typowo dla dziecków. Więc słabo, ale Wrócimy do teorii, więc dlaczego nie ma nowego? Między innymi dlatego, że Rayman, że Ubisoft chce wykorzystać Raymana tylko dlatego, tylko wtedy, kiedy ma jakiś pomysł i to będzie ich własny nowy pomysł. Więc widać już przy Raymanie Legends, że oni już chyba nie, nikt z Ubisoftu nie ma pomysłu, żeby zrobić dobrego Raymana. Bo jakby, bo oni mogą zrobić taki odświeżany dobry koncept, czyli na przykład zrobić Raymana w trzy D, tylko z jakimiś wrogami, nie wiem, z Raymana Legends czy Origins i zrobić to samo, co z, na przykład jak był Rayman dwa, ale oni nie chcą, bo chcą nowy pomysł wprowadzić, oni chcą coś nowego wprowadzić na rynku. Czego jeszcze nie było. I oni naprawdę mogą zrobić tak coś jak było w Rayman dwa, tylko że z nowymi postaciami i w ogóle, i z dubbingiem. I to by było naprawdę fajne, ale oni chcą nowych, nowe rzeczy i oni potrafią chyba zrobić dobrego Raymana. Więc albo nie potrafią zrobić po prostu, więc wynika z tego, że oni po prostu nie potrafią zrobić dobrego Raymana i bo nie mają pomysłów. I, i najwidocz-, najwyraźniej jedyna osoba w Ubisoftie, która potrafi zrobić jeszcze Raymana dobrego w trzy D, to jest Michel Ancel, bo tak naprawdę Michel Ancel zrobił większość pracy w Rayman Origins, to właśnie on robił, a w Rayman Legends trochę mniej pracował nad tą grą, więc no. Ja grając w Rayman Origins czułem o wiele większy klimat tego oryginalnego Raymana niż grając w Rayman Legends. Grając w Rayman Legends to ja bym czuł się, jakbym grał w taki reboot Raymana, a jak grając w Rayman Origins to się czuję, jakbym grał po prostu w Raymana w dwa czy Raymana trzy, tylko w dwa D. To jest naprawdę świetne. Więc, ale Michel Ancel nie może zrobić Raymana cztery na przykład, ponieważ opóźniają mu się projekty, a mianowicie dwie gry, których siedzi już naprawdę kilka lat. Między innymi Beyond Good and Evil dwa i White. A jak wiadomo, Beyond Good and Evil dwa jest już, na pewno będzie. Miało być, ma być za rok, ale że oni nie przedstawili tej gry na E trzy, ani na Gamescomie, to kurde, ja nie wiem, pewnie się opóźni i tak samo White ma się chyba opóźnić, więc czekamy. I to, i to jest moja teoria. Myślę, że ona jest jak najbardziej prawdziwa, że nikt nie ma pomysłu, jak zrobić dobrego Raymana. Już podobno Rayman trzy, mie-, znaczy Rayman Legends miał być w trzy D, ale coś nie wyszło, chociaż ja chyba bym naprawdę wolał, żeby Rayman Legends był jak teraz w dwa D niż w trzy D. Nie wiem, jakby to miało wyglądać, naprawdę. Dobra, więc to było na tyle. osiem minutowy odcinek na serio, tak długo gadam. Dobra, więc się, siema, cześć, na razie.